Tu jest w ogóle jakiś piecyk? Oh my god!
I guess that I have no other choice.
2, 1, 5, 6, 9. Jest, mamy to! No siemanko, siemanko, z tej strony Tomi. Moi drodzy, powrócimy sobie dzisiaj do pana pomidorka.exe, którego podczas ostatniego odcinka usunęliśmy, zostawił nam jakiś kod i go dzisiaj nie ma. To Mr. Tomatoes. Uff! Lecimy sobie, bebe! Dobra, zobaczcie w ogóle, że nie ma tego pana pomidorka i wy mi też dużo w komentarzach napisaliście, co trzeba zrobić. Okej, ja sobie może tutaj od razu kliknę w ten mikser i zobaczymy, czy ten Mr. Tomato jest, ponieważ wydaje mi się, że jego teraz tutaj nikt. Uuu, ale to jest creepy. Dlaczego tam jest napisane na lodówce sorry? Czyli przepraszam. Tu jest w ogóle jakiś piecyk? Oh my god!
Did you forget what I told you? Don't come back. I said don't come back. Never again. I was so kind to you and you ignored me. Well, I guess that I have no other choice.
Ej, co to jest? On mi coś zostawił. This game no longer belongs to you. W ogóle on mi powiedział, że powiedziałem ci, że masz już tutaj nigdy nie przychodzić. Ta gra należy do mnie. Nie, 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 nie. Nie. <laughs> Nie posłuchałeś mnie, więc ci teraz zhakuję komputer. This game no longer belongs to you. Ta gra już nie należy do ciebie. Now it's mine. Teraz jest moja. Only mine, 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 only mine. Okej, moi drodzy, zrobimy teraz tak, że klikniemy sobie tutaj ten useless text, ponieważ jest to tekst, który nie jest po prostu useless, czyli bezużyteczny. Jak sami zobaczycie, bardzo często tutaj w tym tekście pojawia się 20, nie? Mamy tutaj 20, 20, 20, 20 i jeżeli te wszystkie 20 pousuwamy i przekształcimy ten kod cyfrowy, czy też liczbowy, tekstowy, to otrzymujemy następującą wiadomość. Ja sobie pozwoliłem tutaj skorzystać ze screenshota od Super Horror Bros, który już właśnie to przetłumaczył i napisał, że coś tutaj jest. Dobra, mamy to. Hello! Siemanko, I hope someone finds this message. Mam nadzieję, że ktoś przeczyta tą wiadomość. I will change each letter of this message with a number so he cannot read it. Czyli, że tutaj przekształcę wiadomość w taki szyfr, żeby on tego nie potrafił przeczytać. Więc wydaje mi się, że pisała to osoba, która już jest opętana właśnie przez pana Pomidorka. If anyone is really reading this, I want you to know that everything is not what it seems. Jeżeli jakimś cudem ktoś to przeczytał, muszę ci powiedzieć, że to już nie jest tak, jak to powinno być. Never trust him. Nigdy mu nie ufaj. He is much trickier and smarter than you think. On jest bardziej taki, wiecie, jak inteligentniejszy, niż ci się wydaje. If you do everything he wants, he can get incredible power and he knows about it. Jeżeli robisz to, co on chcesz, żeby on zrobił to, co ty chcesz, to wtedy on otrzyma bardzo potężną moc. The more particles of code he absorbs into himself, the more power he gets. Jeżeli więcej kodu z tej gry będzie do siebie zdobywać, tym będzie bardziej to mocarniejsze, ok? With that power, he can do anything inside your game. Z tą mocą może zrobić cokolwiek w grze, jak mu się zapragnie. You have already begun to notice changes in his behavior. Czyli, że zauważyłeś, że już się zaczął zmieniać, jego zachowanie. Try to access the console and erase all the progress. Spróbuj dostać się do konsoli i za chwileczkę wam pokażę, jak się dostać do tej konsoli i po prostu go usunąć. Writing where the console is located will be very dangerous because with his power I am afraid that he will be able to translate even this text. Wydaje mi się, że uda mu się przeczytać nawet ten tekst. Try to find the console before he finds it. No, musimy znaleźć tą konsolę, zanim on jej nie znajdzie. That is all. Good luck. Dziękuję ci bardzo, Super Horror, bo wiem, że nie widzisz tego odcinka, ale muszę wam powiedzieć, że dzięki niemu właśnie przeczytaliśmy sobie teraz ten tekst już przetłumaczony. I teraz tak, moi drodzy, jak sobie przetłumaczymy ten tekst, bla, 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 bla i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, to tutaj pojawia nam się password do konsoli. Zaraz po 20 to może być kod pięciocyfrowy bądź też czterocyfrowy. Mi się wylosował czterocyfrowy 2941, więc ja sobie wykorzystam ten kod i, moi drodzy, wchodzimy teraz na stronę oxtort.itch.io i ta strona pojawia się właśnie, to jest po prostu twórca tej gry i tutaj mamy dostęp do konsoli. Co ma to 1B191A21. Maybe you're looking for something, może czegoś szukasz. Maybe this is something very important. Może to jest coś bardzo ważnego. Maybe you know that I have it. Możliwe, że po prostu wiesz, że ja to mam. And maybe you're right. I masz rację. Maybe this is not what you were looking for, więc tego szukasz. And maybe it's for the best. I najprawdopodobniej jest to dobre. Dobra, moi drodzy, ja sobie przeciągnę teraz tutaj tą konsolę i powracamy do gierki.
Game, body.
Co ma to 1B1 91A21? Czemu nie? Co ma to 1B1 91A20? Co ma to? 1B1 91A21. Uuu! Enter the password! Dobra, czekajcie, bo ja muszę wpisać dobrze ten kod. 20, dobra, bo ja mam teraz tutaj, patrzcie, ja wam tutaj pokażę, bo to jest, często pojawia się pięciocyfrowy kod, a czasami cztero. I mamy tak, 20, więc mój kod to jest 2941. Okej. 2, 9, tylko żeby się to nie 2, 9, 4, 1. Wrong password! Blocking access! Może on mi nowy kod dał? Enter to reset the game.
No access. O nie, nie gadaj, że ja będę musiał przejść to jeszcze raz. Patrzcie, jeszcze raz.
Buddy.
Co ma to? 1B1 91A21. I mój kod to jest 29 2941. 2941. Wrong password? Ale dlaczego? Blocking access. Nie no, nie gadaj, że ja będę musiał to jeszcze raz przejść, bo najprawdopodobniej się teraz wygenerował jakiś... No chyba, że mam teraz tutaj jakiś nowy kod. No siema, panie pomidorku!
That you decided to help me.
<laughs> Wydaje mi się, że my musimy wejść w tą konsolę, gdy pana pomidora nie ma, a ja zrestartowałem teraz tą grę, ale bez sensu, naprawdę, trzeba to jeszcze raz przejść, no.
I would like you to feed me, because I'm very hungry, and I can't eat on my own. I want sushi. Welcome to my game, buddy.
Dobrze, moi drodzy, udało mi się przejść dzień pierwszy, powiedzmy, że to się nazywa teraz dni, i ja kupuję teraz tutaj na maksa nożyczek, ponieważ nożyczki tak czy siak będziemy potrzebowali. Następnie kupimy sobie flashlight. I pamiętajcie, że te cukierki, jak ja używam sobie tych cukierków, no to możemy je użyć na samym końcu, ponieważ jak on będzie miał anger na 9, to wtedy spadnie do zera i to jest w sumie dosyć spoko, bo ja myślałem, że ten cukierek...
Welcome back. I'm very hungry. I want a carrot.
Bo ja myślałem, że ten cukierek to obniża tylko i wyłącznie o 1.
I want fish.
Ja chcę teraz tutaj rybę, okej, spoko.
I want a chocolate cocktail.
Chocolate cocktail. Wydaje mi się, że czekolada i do tego mleko. Okej, mamy chocolate cocktail, jest dobrze.
I want...
Dobra, moi drodzy, udało mi się przejść dzień drugi, zostało nam 272 punkty, więc ja sobie kupię za to może...
Okay, I am full for now. Visit me when I will be hungry again.
Wydaje mi się, że teraz Sound Normalizera jeszcze nie potrzebujemy, ale mamy tak, shop.
See you later. Welcome to my game, buddy.
Wejdźmy może teraz sobie, kupmy 3 latarki, powinny być spoko. I już mogę sobie kupić jeden Sound Normalizer. Niech będzie, że... Dobra, ja już sobie tutaj kupię na razie jeden. Dobra, moi drodzy, lecimy z dniem trzecim. Pamiętajcie, że mamy tutaj 5 dni. Dobra, zostało mi ostatnie potato. Mamy aż 334 punkciki, ale wydaje mi się, że użyjemy chyba z 5 razy nożyczek.
Okay, I am full for now. Visit me when I will be hungry again.
Okej, mamy teraz dzień shop.
Welcome to my game, buddy.
Wejdźmy do... Ojejku, ale dużo. No dobra, na maksa. Ja sobie może kupię jeszcze jedno to. Kupimy już cukierka. Kupimy Sound Normalizer i kupimy jeszcze jednego cukierka i tak powinno być chyba w sumie spoko, bo już mamy noc czwartą, więc ja muszę już tutaj pomalutku używać i latarki, i nożyczek jakby co.
Welcome back. I'm very hungry. I want a bacon.
O, bacon. Zaczynamy w sumie dosyć spoko. Pepper. Dobra, mamy tutaj pepper. Mamy 436 punktów.
Okay, I am full for buddy.
Shop. O nie. O Jezu, no dobra. Jeszcze sound normalizer. Mamy dwa cukierki. Latarka. Weźmy może jeszcze jedną latarkę. Weźmy może jeszcze jedno to. Weźmy może jeszcze... No nie wiem, czy będzie potrzebny cukierek, ale weźmy może tego cukierka. Sound normalizer i weźmy może jeszcze to. Jeszcze jedno to. Dobra, powinno... Jesteśmy mega uzbrojeni, a to już jest ostatnia noc i pamiętajcie, że musimy sobie ustawić ten sound normalizer, żeby on był tutaj, widzicie?
Welcome back. I'm very hungry. I want a steak.
Okej. Steak. Proszę bardzo. Chocolate. Chocolate.
Mmm, delicious.
Okej, mamy zero. Mamy zero.
Okay, that's all.
Jest dobrze. Jest dobrze.
Thank you very much for your help, you did everything.
Dostaniemy teraz ten useless text. Dobra, i mamy teraz nowy useless text, nie? Więc ja sobie tutaj kliknę i nowy kod to jest, spójrzcie, usuwamy 20 ostatnią i mamy 21569. Dobra, musimy wejść teraz do konsoli i wpisujemy co ma to 1B1 91A21. Dobra, jesteśmy w konsoli i moi drodzy, kod to był, spójrzcie. Jeszcze raz, usuwamy 20 i kod to jest 21569. 21569. Jest, mamy to. Choose an option, restart albo global delete. I musimy kliknąć global delete. Are you sure? Yes. Deleting textures. Moi drodzy, usuwamy teraz tekstury z Mr. Potato, Mr. Tomato. <laughs> Bo wiem, że twórcy gry wydadzą jeszcze chyba Mr. Lemonade, tak mi się wydaje, ale zauważcie w ogóle, że teraz usuwamy tekstury od pana Tomato. Czy teraz coś się stanie? Czy mi coś za chwileczkę tutaj wyskoczy? Deleting sounds. Usuwamy teraz dźwięki. Bardzo długo się to usuwa. Muszę wam powiedzieć, że gierka nie waży aż tak dużo, żeby ona się tak długo usuwała, więc coś tu jest po prostu nie teges. Okej, cyk. Pyk. Cyk, okej. Deleting game code. Usuwamy teraz kod z gry. Okej, pomału. Pomalutku. O, o!
Oh, well, I didn't expect to see you here.
O, oh my! Oh my god.
I have to say you aren't as dumb as I thought. But despite this, I'm still smarter than you. I'm still stronger than you. With this power I can do whatever I want.
Jestem mocniejszy niż ty.
I am a god now.
Z moją mocą mogę zrobić tylko, co sobie zechcę.
Wait, why do I need this game when I can take control of the whole system? Any last words? Because this system no longer belongs to you, mortal.
System już nie należy do ciebie, jak ci go zhakowałem.
Goodbye.
O, fatal error. File boot MRT is missing. Okej. C users Windows System 32 is missing some files. Okej. C users Windows System 32 System boot was replaced. Anuluj! C users Windows Setup BIOS. No, anuluj! File regedit exe is missing. Please anuluj. I czemu mam zrestartować komputer? Dobra, moi drodzy, jak zwykle macie tutaj listę wspierających, dziękuję, jesteście po prostu mega, pozdrawiam, moi drodzy, ja się boję teraz zrestartować komputer, co się stanie, ale mamy jakiś sekretny ending, gdzie Mr. Tomato zhakował nam komputer. Czy uda nam się go zniszczyć do końca? Tego dowiemy się w następnym odcinku. Na razie, dzięki, cześć!